Siemanko, witam Was w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się naprawą sprzętu. E, zajmiemy się laptopem Sony Vaio, nie wiem jaki to jest dokładnie model. S V E sto siedemdziesiąt jeden E trzynaście M. Jeszcze nie wiem jak nazwę dokładnie tą serię, e, przede wszystkim będzie to naprawa sprzętu, laptopów, komputerów i tak dalej. E, dzisiaj jest odcinek na spontanie, nie mam e, odpalonego żadnego tekstu, jadę po prostu z pamięci tego, co chcę pokazać, tego, co chcę nagrać. E, co jest tutaj do naprawy? Generalnie pojawiają się blue screeny, e, laptop się nie uruchamia. Co może być przyczyną takich blue screenów? E, przede wszystkim dysk twardy. Jest tutaj zamontowany jakiś dysk talerzowy, nie wiem o jakiej pojemności, zaraz się dowiemy, będziemy rozkręcać tego laptopa. E, wymiana na dysk S S D, niestety najtańszy dysk S S D z powodu ograniczenia budżetu, e, klientki. Tutaj jest specjalne miejsce znajdujące się na dysk twardy, trzeba będzie go wymienić, a następnie zainstalować system operacyjny Windows dziesięć. Zapraszam! Na początku przedstawmy sobie ogólny plan działań. Pierwszy etap to wybór sprzętu. Musimy wybrać konkretny model, który będzie pasować do naszego laptopa. Spośród wielu ofert dysków S S D, ja wybrałem Goodram C X czterysta. Jest to dysk S S D oparty o technologię T L C, posiada dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci i jest on na złącze SATA. Drugi etap to instalacja dysku, czyli demontaż starego dysku H D D i instalacja nowego dysku S S D. Trzeci etap to instalacja systemu operacyjnego. Pierwszy etap już został omówiony, przejdźmy więc do kroku drugiego. Musicie pamiętać, aby przed taką operacją wyjąć baterię. Ja tego niestety nie zrobiłem, ponieważ byłem dosyć mocno zestresowany nagrywaniem i po prostu kompletnie wypadło mi z głowy. Wymiana dysku w tym laptopie jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy odkręcić te dwie śrubki, otworzyć klapkę i wymienić dysk twardy. Tak więc zacznijmy wymianę dysku. E, o czym trzeba pamiętać? Przede wszystkim o tym, że dysk stary, talerzowy, który po wymianie oczywiście, który nam zostanie, em, nie wyrzucajmy go przed, e, przed wcześniejszym wyzerowaniem. Zawsze jest jakaś szansa, że będzie można potem te dane odzyskać. Po zdjęciu klapki dostajemy się do naszego dysku twardego. Tutaj jest nasz dysk twardy, to jest dysk talerzowy. Tutaj jest jedna śrubka do odkręcenia, odkręcamy ją. Po odkręceniu dysku twardego możemy go w łatwy sposób wysunąć. Robimy to jednym mocnym ruchem w lewą stronę. E, no i mamy dysk talerzowy. Jak widać, to jest jakiś Hitachi, mam nadzieję, że dobrze czytam, e, firmę, siedemset pięćdziesiąt gigabajtów. Na co trzeba zwrócić uwagę? Dysk znajduje się w saneczkach. E, trzeba wyjąć ten dysk stary, talerzowy z tych saneczek, a następnie włożyć dysk S S D, nasz nowy dysk, w te same saneczki, zamontować go z powrotem, podłączając go do SATA i zamknąć całą obudowę. Saneczki przykręcone są za pomocą czterech śrubek. E, odkręcamy je.
Jak widać, saneczki zeszły nam już z dysku. Mamy nasze saneczki, mamy cztery śrubki, otwieramy dysk S S D. Dysk S S D już mamy bez opakowania, wsadzamy go teraz w nasze saneczki. Po poprawnym zamontowaniu saneczek możemy już je wkręcić. Trzeba dopasować oczywiście te saneczki do naszego dysku e, i wkręcamy je w nasz dysk. Ok, mamy nasz dysk S S D zamontowany w saneczkach, następnie montujemy go do samego laptopa. Tutaj jest slot SATA i wsadzamy nasz dysk. I jest, dysk został zamontowany. Jedna śrubeczka, która trzymała, e, nasz dysk w slocie i dysk został poprawnie zamontowany. Teraz zakładamy naszą zaślepkę, to znaczy obudowę i wymiana dysku przebiegła bezproblemowo. Teraz podłączmy naszego laptopa do prądu i spróbujmy go uruchomić. Teraz podłączamy naszego pendrive'a z Windowsem dziesięć i po podłączeniu uruchamiamy komputer przyciskiem Assist. Teraz klikamy F jedenaście, czyli uruchom komputer przy użyciu nośnika zewnętrznego. Klikamy sobie ten przycisk. Jest. Jest instalator Windowsa dziesięć. Pozwólcie, że nie będę pokazywać długiego procesu konfiguracji instalatora, jest to po prostu zbędne, plus dodatkowo moja kamera nie złapała dobrze obrazu z monitora, więc po prostu to pomińmy. No i udało się. System Windows został pomyślnie zainstalowany. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim filmie. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, jeżeli filmik się podobał. Klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, siemanko.
Siemanko, witam Was w drugim odcinku na moim kanale. Czemu ja dotykam tu? Dobra, jeszcze raz. I wymiana dysku. O shit.